Cześć, z tej strony Paweł. Witam Was w kolejnym odcinku Laboratorium ABC. W dzisiejszym odcinku będziemy testować podkład Max Factor Lasting Performance. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku zbadamy wpływ ognia, płomieni na Max Factor Lasting Performance kolor 101. Zobaczymy, co się stanie. No, świeca dymna powstała. Produkt wypływa, topi się, raczej jest już niezdatny do użytku. Śmierdzi plastikiem, także nie polecam robienia tego w domu. Nie warto. Produkt już raczej niezdatny do użytku, chociaż konsystencja się nie zmieniła. Ale nie wiem, czy ktoś by chciał gorący podkład na twarzy, także... To już koniec naszego odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Jak zawsze zapraszam do komentowania i do subskrybowania naszego kanału. Widzimy się za tydzień. Cześć!